Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, believe it or not, there's one Bitcoin pattern to rule them all.
Uwierzycie bądź nie, ale jest jeden wzór na Bitcoinie, ten jeden, który zadecyduje o wszystkim.
One Bitcoin pattern to break any second here.
Wybicie z tej formacji może wydarzyć się w każdej sekundzie.
As you remember, yesterday, actually, I was with talking about this one.
Tak jak pamiętacie, wczoraj wspominałem o tej formacji. Nie mówię o tym, tylko o kolejnym.
I'm not talking about this one, actually. I'm talking about another one.
Jeżeli zadajesz sobie pytanie, co dzieje się teraz na tygodniowym wykresie, czy zejdziemy jeszcze niżej, czy możemy spodziewać się jednak wybicia w górę?
If you're asking yourself, what is happening on the weekly candles? Are we going to expect a break to the downside or to the upside here? Well, then definitely yesterday's video is made for you.
Jeżeli tak, wczorajsze wideo jest idealne dla Ciebie.
This video was the most watched Bitcoin video on YouTube.
Ten film wczoraj był jednym z najbardziej oglądanych filmów o Bitcoinie na YouTubie.
Thank you so much for your support.
Dziękuję Wam bardzo za Wasze wsparcie.
Yesterday's video got like almost 18,000 likes and I don't know how many views.
Wczorajszy film zdobył prawie 18 tysięcy polubień.
It's crazy.
Nie wiem ile wyświetleń, ale to jest szaleństwo.
Thank you so much for your support, for your likes, for your comments, for every engagement you are putting on these videos.
Dziękuję za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za całe zaangażowanie, które od siebie dajecie.
It is truly not in vain.
Możecie to zauważyć, jaki to ma wpływ w przypadku najbardziej popularnego wideo na świecie o Bitcoinie na YouTube.
You can see how it is having an impact. The most watched videos here in the world on Bitcoin. Thank you so much for that. So if you're asking yourself what happens on the weekly, yesterday's video was for you.
A więc, jeżeli zadajesz sobie pytanie, co mówią nam tygodniowe świece na wykresie, wczorajsze wideo jest zdecydowanie dla Ciebie.
Now let's go down here and let's see what is actually happening on the daily candles.
Zobaczmy teraz, co w zasadzie dzieje się na dziennych świecach.
Let me quickly go over to the daily candles. On the daily, it's always a different story.
Na dziennym zakresie czasowym zawsze mamy inną sytuację.
And yes, we are bearish on the hourly. We are bearish on the daily, on the 4 hourly, and on the weekly.
I tak, jesteśmy w trendzie spadkowym na godzinnym zakresie czasowym, na dziennym i na 4-godzinnych świecach.
That's the only time frame where I would say, hey guys, we are not bearish here.
Tygodniowy zakres czasowy jest jedynym, o którym mogę powiedzieć, że nie jest w trendzie spadkowym.
And on the daily, I said it multiple times, we are bearish. And like it really depends on what you are pulling out.
Wiele razy wspominałem o tym, że na godzinnych świecach jesteśmy w trendzie spadkowym.
But pull out the EM ribbon, we are bearish. We are below, we flip bearish, right?
To oczywiście zależy od wielu czynników.
We are, take out the VPVR support, right?
Przyłóżmy sobie wstęgę EMA, trend spadkowy, jesteśmy poniżej.
We are below the point of control, right?
Biorąc wskaźnik VPVR, wcześniejsze wsparcia zostały przebite, jesteśmy poniżej punktu kontrolnego.
There's some volume coming in here, but like in general, we are making lower lows on the daily.
Widzimy tutaj jakiś znikomy wolumen, ale tak w zasadzie ciągle robimy coraz niższe dołki na godzinowym zakresie czasowym.
Not very bullish, right? The daily is bearish actually, but on the daily, yes, we are forming lower lows.
Niezbyt byczo, prawda? Wykres na godzinnych świecach mówi nam o rynku niedźwiedzia.
We are forming lower highs, right?
Ale na dziennych świecach tworzymy niższe dołki, niższe górki, ale to, na co chcę zwrócić Twoją uwagę, jest to, że w momencie tworzenia niższych dołków i niższych górek, czasem w takim przypadku tworzy się nam formacja zniżkującego klinu.
But one thing I do want you to keep in mind, when we are forming <laughs> lower lows and lower highs, sometimes that coincides with a falling wedge pattern. And you can see we had multiple falling wedges before, right? We had a falling wedge right here in summer, where we broke out to the upside, price target was 42, we fulfilled it.
I to, co możemy zauważyć, że wcześniej mieliśmy mnóstwo takich formacji. Zniżkujący klin mieliśmy tutaj w lato, kiedy przebiliśmy się w górę, a targetem cenowym był poziom 42 tysięcy dolarów.
Then we had another falling wedge right here in October, just right before my birthday. My birthday is always a very bullish time.
Kolejny zniżkujący klin mieliśmy tutaj w październiku, dokładnie przed moimi urodzinami, a to jest zawsze byczy czas.
We broke out to the upside here on the 9th of October, approximately my birthday, hit the price target of 52,000 and broke higher.
Przebiliśmy się wyżej w dniu 9 października, dobiliśmy do targetu cenowego wynoszącego 52 tysiące dolarów i poszliśmy jeszcze wyżej.
And right now, Bitcoin is going down. And this is probably the biggest falling wedge on the daily I have ever seen on Bitcoin. However, sooner or later we have to break out.
A teraz Bitcoin spada i jest to prawdopodobnie największy zniżkujący klin na godzinnych świecach, jaki kiedykolwiek widziałem na Bitcoinie.
You could see this as a channel, but if you are taking the closes on the daily, it is clearly converging trend lines, and we are getting closer and closer to the apex.
Zmienia to faktu, że szybciej lub później musimy się wybić z tej formacji. Możesz również tutaj zauważyć tunel cenowy, ale kiedy spojrzymy tylko na zamknięte świece, możemy zauważyć, że te linie zbliżają się do siebie coraz bliżej.
One thing I want to tell you, if we break here, the resistance instead of the support, Support.
Jeżeli wybijemy się powyżej poziomu oporu, panie i panowie, jest to moment, w którym możemy spodziewać się, posłuchajcie mnie bardzo uważnie, targetu cenowego na poziomie samego wierzchołka tego klinu, czyli 69 tysięcy dolarów.
Ladies and gentlemen, if this one would be breaking out towards the upside, then we are looking at a price target of, and now guys, listen very closely, the top of the wedge, a price target of 69,000 US dollars. And yes, I want to mention a few limitations here, because number one, on the EMA ribbon, we are unfortunately below that, and we would need to break the 49,000 US dollars for actually breaking the EMA ribbon.
Chcę tutaj jeszcze wspomnieć o kilku ograniczeniach, ponieważ po pierwsze na wstęgach EMA jesteśmy niestety poniżej. Musielibyśmy przebić 49 tysięcy dolarów, żeby przebić wstęgę EMA.
And yes, also on the VPVR, you can see there is a lot of volume support coming in between the volume resistance coming in between the 45,000 and the 49,000, 50,000 US dollar area.
Również na VPVR widać bardzo dużo oporu z wolumenem pomiędzy 45 tysięcy dolarów a 49-50 tysięcy dolarów. To jest dokładny poziom oporu, który jest nad nami.
Just this exact level of resistance here, which is now above us.
Chcę, żebyście te wszystkie rzeczy mieli w pamięci jako ograniczenia.
All of these things I do want you to keep in mind as limitation. But 69,000 US dollars and 64,000 US dollars is the well, let me quickly quote it.
Natomiast poziom 69 tysięcy dolarów jest to nadal target cenowy.
68,000, 69,000 US dollars. The previous high would be the price target here.
Nie bądź jeszcze za bardzo podekscytowany.
Don't get too excited yet.
Miej na uwadze, że wciąż na zakresie tygodniowym mamy tą formację głowy z ramionami, którą ja uważam, że będzie posłużona jako ogromna pułapka do likwidacji.
Please do keep in mind that yes, guys, here on the let me go on the weekly, we are still having this head and shoulders pattern, which I think is going to be serving as a big trap, as a liquidation event. But obviously, guys, as a bearish liquidation event.
Oczywiście to, co chcemy zobaczyć, to odwrócenie się świecy tygodniowej, żeby zmieniła się na zielono.
But obviously, what we want to see here is the weekly candle reversing. We need this weekly candle to turn green within the next 5 days and 8 hours at the time of recording.
Zostało 5 dni i 8 godzin na czas tego nagrania.
This is what I'm looking out for.
To jest to, na co właśnie czekam.
But on the daily, this one specific, let me quickly go back.
Natomiast na zakresie dziennym ta konkretna formacja zniżkującego klinu jest zdecydowanie warta uwagi.
This one specific falling wedge pattern is definitely one to keep an eye on.
Jeśli w przeciągu kilku dni ten byczy scenariusz się ziści, to target cenowy jest dość szalony.
And if this bullish scenario comes into place within the next few days, this pattern could break, and the price target is quite a crazy one.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
Let me know what you think about that. Obviously, guys, I always have much more to share with you here.
Oczywiście, jak zawsze mam o wiele więcej do podzielenia się z wami.
If you're going down to the pinned comment and you want to get ready for your next trade, and yes, I am getting ready for my next trade.
Jeśli zejdziesz poniżej do opisu tego filmu i chcesz się przygotować do twojej następnej pozycji tak jak ja się przygotowywuję.
I was telling you actually completely frankly, I am, of course, having affiliate links down below.
Mówiłem wam kompletnie szczerze, mam linki referencyjne, które znajdziecie poniżej, więc oczywiście naturalnie powinienem was bardziej zachęcać do tradingu, ale obejrzyj ostatnie 2 miesiące moich filmów.
So of course, I should naturally be more incentivized to incentivize you for trading. But you watch the last 2 months videos. I told you guys, hey, let's step back.
Mówiłem wam, hej, odejdźmy od tego na chwilę, poczekajmy.
Let's not get wild on trading. Soon it might be the time once again.
Wkrótce może być czas na trading ponownie.
And if you want to take advantage of the bonus down below, you can just sign up.
Jeśli chcesz skorzystać z przewagi, jaką daje bonus, to możesz się poniżej zarejestrować i zgarnąć bonus o wartości 4100 dolarów za darmo.
You don't have to use the link. If you want to use the link, you get another 4,100 US dollars for free. You click, you register, make your own account with my link in the pinned comment, and after your initial deposit, you get this 4,100 US dollars for free.
Kliknij w link, zarejestruj się i po pierwszej wpłacie dostaniesz 4100 dolarów, ale dodatkowo jeszcze przy minimalnej wpłacie 500 dolarów dostaniesz jeszcze darmowe tokeny VPAD, jeśli będziesz jedną z pierwszych 1000 osób.
But on top of that, also on your initial deposit, at least 500 US dollars, and you also get free VPAD if you are within the first 1,000 people.
Dziękuję bardzo za obejrzenie.
Link down below. Thank you so much for watching.
Widzimy się w następnym wideo od MMCrypto i szybko coś wam jeszcze pokażę.
We are going to see each other very soon at the next one of MMCrypto, and I will right now, I will show you something. <laughs> I will right now enjoy the sauna here at 90 degrees.
Zaraz wchodzę do sauny. 90 stopni.
Let's go.
Lecimy.
Bye bye.
Bye bye.